Hej, hej, hej. Dzisiaj robimy pasztet z ciecierzycy.
Nam Wikipedia powie na temat ciecierzycy. Cicer arietinum. Cicer to jest ten sam rodzaj co groch, czyli to cicer cum caule to jest groch z kapustą. Także co nam tutaj mówią? Roślina jednoroczna, roślina uprawna, uprawiana od bardzo dawna. Dobrze wiedzieć. Wow. Bardzo dawno. Obecność w kulturze. No i przypisy.
Także puszka wypłukanej ciecierzycy. Teraz trochę oleju, to znaczy oliwy z oliwy. Teraz taką zdrową łyżkę pasty tahini. Dwa kiszone ogórki, pokrojone takie mniejsze kawałki. Jak ktoś chce, to można dodać też ten ukiszony koperek i czosnek. No i teraz przerobimy to na gładką pastę przy pomocy takiego ręcznego blendera. Minuta i gotowe. Parę listków bazylii greckiej i voilà. Można jeść z podpłomykiem, z krakersami, na chleb albo jako dip, jak kto lubi. Proste, szybkie i zdrowe.